Tajemnica pierwsza chwalebna, zmartwychwstanie Pana Jezusa. Nie bójcie się. Szukacie Jezusa z Nazaretu ukrzyżowanego. Powstał, nie ma go tu. Oto miejsce, gdzie go złożyli. Lecz idźcie, powiedzcie jego uczniom i Piotrowi, idzie przed wami do Galilei, tam go ujrzycie, jak wam powiedział. One wyszły i uciekły od grobu. Ogarnęło je bowiem zdumienie i przestrach. Nikomu też nic nie oznajmiły, bo się bały. Szukanie Jezusa z Nazaretu nie w grobie śmierci, ale w Galilei naszego życia, w naszej drodze do Emaus, w naszym zamkniętym wieczerniku. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie, Panie. Naszym pielgrzymowaniem głosimy, że Ty żyjesz, zmartwychwstałeś, pokonałeś śmierć i jesteś pośród nas. I choć człowiek mógł Cię zabić, mógł zamknąć Cię w grobie, nie potrafił Cię w grobie zatrzymać. Daj nam odwagę głoszenia Ciebie w Kościele. Tajemnica druga chwalebna, w niebo wstąpienie Pana Jezusa. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jerozolimy, gdzie stale przebywali w świątyni, błogosławiąc Boga. Największym błędem i pomyłką współczesnego człowieka jest myślenie, iż szczyt szczęścia osiągnie w doczesnym życiu. Taki plan zawsze kiedyś zawiedzie. Chrystus wyprowadził nas na pielgrzymkowy szlak ku Betanii, by wskazać nam cel będący poza naszym dziś. Betania znaczy łódź, którą przeprawiano się w tym miejscu na drugi brzeg Jordanu. Idźmy przed siebie, twardo stąpając po ziemi, ale oczy miejmy utkwione w niebie, w drugim brzegu życia, do którego wzywa nas Chrystus.
Tajemnica trzecia chwalebna, zesłanie Ducha Świętego. Teraz idę do tego, który mnie posłał, a nikt z was nie pyta mnie, dokąd idziesz. Ale ponieważ to wam powiedziałem, smutek napełnił wam serce. Jednakże mówię wam, pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeżeli nie odejdę, Pocieszyciel nie przyjdzie do was. A jeżeli odejdę, poślę go do was. Największym szczęściem człowieka jest niejako posiadanie Boga. Duch Święty jest obietnicą Chrystusa. On, Pocieszyciel i Obrońca, Duch Boga, wypełnia Kościół swoim tchnieniem, bogactwem darów i charyzmatów. Budzi w nas wiarę, nadzieję i miłość. Napełnia nasze serca radością. Kieruje Kościołem Chrystusowym, daje natchnienia, by pełnić wolę Boga. Pożyteczny jest czas pielgrzymki, gdy możemy wsłuchiwać się w Jego tchnienie. Tajemnica czwarta chwalebna, wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Czyż nie wiecie, że ciało wasze jest przybytkiem Ducha Świętego, który w was jest, a którego macie od Boga, i że już nie należycie do samych siebie? Za wielką bowiem cenę zostaliście nabyci. Chwalcie więc Boga w waszym ciele. Człowiek dla siebie samego, ze swoim ciałem i duszą, jest darem Boga. Życie jest powołaniem i zadaniem, do którego realizacji zostaliśmy powołani w dziele stworzenia. Początkiem i nieskończonym końcem naszego życia jest Bóg. Do Niego kierujemy nasze myśli i pragnienia. Patrząc na Maryję, Matkę Kościoła, budźmy w sobie gorącą tęsknotę za niebem. Tajemnica piąta chwalebna, ukoronowanie Najświętszej Maryi Panny na Królową nieba i ziemi. Potem wielki znak się ukazał na niebie. Niewiasta obleczona w słońce, księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12.
Królowa Polski, Królowa świata, nieba i ziemi, ubrana w koronę i lśniące szatę, wyniesiona ponad chóry anielskie, jest drogą Kościoła, drogą wiary każdego z nas. Swoją matczyną dłonią wskazuje nieustannie na Jezusa, bo w Nim jest wszystko. Od Maryi uczmy się królować z Chrystusem, świadectwem życia ukazywać źródło sensu, największy znak dla ludzkości, w którym Bóg tak bardzo umiłował świat.